Witam serdecznie. Dzisiaj zamknięte, no bo do pracy jak zwykle. Piękna pogoda. <clears throat> Także nie będą puszczane. No jest jeszcze troszeczkę tego, jak widzieliście na filmach. Wczoraj przy puszczaniu zginęły dwa u sąsiadów. Ostatnio zginęło osiem. I wcześniej dwa razem dwanaście z tego pusz-, tych puszczań, także dwanaście sztuk jest do tyłu. No wiadomo, że szkoda, ale no będzie nie jedne dwanaście ginęło, także nie ma problemu. Dzisiaj jedzonka dosyta, no bo skoro nie będą wypuszczane, także nie musi być jakiejś diety. Jest tego wojska. Najemnicy. Chciałbym również wszystkim złożyć serdeczne życzenia spokojnych, zdrowych świąt wielkanocnych, oczywiście udanych lęgów, powodzenia w hodowli i czego człowiek sobie tam, hodowca, życzy dla Was, dla Waszych rodzin. Życzę wszystkim tego, czego sobie, a sobie źle nie życzę. Także dzisiaj krótko i na temat. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam i życzę spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Na razie.